Najważniejsze jest to, co nie jest widoczne dla każdego. Czasami warto się zatrzymać, spojrzeć za siebie i docenić drogę, jaką przebyłeś. To, co poczułeś, czego doświadczyłeś. Patrzenie na przeszłość czyni cię mądrzejszym. Wszystkie wydarzenia tworzą to, kim teraz jesteś. Szczególnie te przykre. Możesz zapomnieć swoją przeszłość, jednak ona zawsze będzie częścią ciebie. To ona cię buduje. Jesteś wynikiem miłości twoich przodków, efektem wpływu otoczenia, z jakiego pochodzisz, sztuką wykreowaną przez twoje wybory.
Chcę
Zostać aktorką! Świat nie jest świadomy twojej historii, ale nie zapomnij, że to twój skarb, którego nikt nie może ci odebrać.
Moje marzenie się spełniło!
Przeszłość czyni cię arcydziełem.